Jo, siemano, z tej strony ProFox, witam was na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek przygód żółtodzioba, czyli naszej nowej serii Survival. W poprzednim odcinku zdobyliśmy trochę żelaza i w ogóle zaczęliśmy tę serię. Więc dzisiaj mam zamiar y, postawić gdzieś swój dom. No i myślałem, myślałem i myślałem i wymyśliłem, że postawię go na tamtej oto górze. A więc teraz wypowiem magiczne zaklęcie. Bum, no i jesteśmy. Tak, musiałem wypowiedzieć zaklęcie. Po, po prostu zrobiłem cięcie. A to było jako żebranie łapki w górę. I suby. A i patrzcie do opisu, bo y, w opisie jest link do kanału mojego znajomego. A tutaj są nowe psy, widzowie. Pancerniki. Przywędrowały tu też koty z wioski. Więc cóż, skoro mamy, mam mieć tu domek, to muszę się tutaj rozmieścić. Okay. To na razie rozstawię się tutaj. Okay. Okay. Teraz szybko pójdziemy sobie do wioski i weźmiemy łóżko. W ogóle jak tak tu sobie szedłem, to znalazłem to. Nawet nie wiedziałem, że jest tu taka dziura. Na pewno tam później zajrzymy. A i yy, niektórzy się mnie pytali, co to są za dziwne płotki z liśćmi. Yy, to po prostu mam taki tekstur pack na płotki. I że po prostu yy, te... Nie pamiętam tego drzewa nazwy. Akacjowe płotki są po prostu z takimi liśćmi. Okej, mam łóżko. To w sumie od razu pójdę spać.
Hmm. A więc tak. Be- będzie trzeba ściąć tutaj cały teren na równo, a do tego jest potrzebne dokładnie to, czyli piecyk, żelazo, żelazna łopata. Więc biorę węgiel i w sumie niech się całe żelazo od razu przepali. Trochę tego nakopaliśmy. Ale nakopiemy jeszcze więcej, bo idziemy eksplorować tę dziurę tutaj. I tutaj już na starcie widać żelazo. Więc no, super. Tam jest ciemno. Hmm. Ała. Dobra. I tu jest jeszcze żelazo. Hmm, tylko jak się tam dostać? Będzie problem. A w sumie by się można tak podkopać. No to jest nawet pomysł. Tylko trzeba być bardzo ostrożnym właśnie dlatego. Hmm. Muszę sobie założyć tekstur paka. Okay. Teraz będzie git. No teraz już wszystko dobrze widać. I tam jest Enderman. Okay. Hmm. To ja nie powiem, że zbyt owo- niezbyt owocna, muszę przyznać, była ta wyprawa. Okej.
Ej, ale jeszcze tutaj jest jakaś nora. I tu już jest wyjście. Ale my tam wrócimy. Okej. No i jesteśmy. Okej. Już prawie wyszliśmy. O, i tu jest, jest jeszcze w ogóle żelazo. Okej. Dobrze, a więc... No... Już słabo. No słabo. Ale y, ja podczas montażu pierwszego odcinka zauważyłem, że jeszcze na tamtej górze było sporo wszystkiego. I tu jest jeszcze jakaś dziura. Ale do tego pójdziemy za chwilę, jak już y, chociaż wyrównamy teren pod domek. Okej. A, pancerniki, one są takie fajne. O, tak. Okej, dwadzieścia cztery żelazo się przypaliło. Okej. Potrzebuję drewna. To zetnę to drzewo, bo i tak bym je musiał ściąć prędzej czy później. Okej. Dobrze. A więc... Cóż. Drewno zdobyte. No i dobra, to tak. Siekierka. Łopata. Okej. No i czyścimy teren. Ja to wam chyba po prostu przyspieszę. Eee...
No. To pies siedzi i sub oczywiście też musi siedzieć. Okej, mam już pięć, a do zbroi dla wilka potrzeba sześć tych zbrojek, yy, yy, tych z pancernika. Chodź pies. Dobrze. A więc teraz już powinno być gotowe. W końcu. To jest moja czwarta łopata i tak już jest na wyczerpaniu. Bym już to do końca skopał, ale nie mam siły. Tyle dirta. A to była taka mała górka. Naprawdę. O, i w ogóle nazbierało mi się na zbroję dla psa. Czy ten... Czy, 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 czy on właśnie próbował porwać mojego psa? Nie wiem. O, masz zbroję. No, boisz się mnie. No. No. Dobrze, a więc teraz zetniemy sobie szybko to, to drzewo.
I już. Dobra, a więc mój plan to, żeby zrobić taką jakby wieżę. Bo niby mam tutaj na wszystko widok, ale się muszę wychylać. I dlatego moim planem jest wieża. A tak dokładniej to wieża jakby czarodzieja. Dobra, więc tutaj sobie wyznaczę środek. To raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem w obwodzie, żeby miała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Dobra, w sumie to zrobię to tak, żeby wszystko sobie wyliczyć. Okej, i tutaj dwa. Okej, to się wydaje git. To swoją wieżę dokończę kiedy indziej, bo dzisiaj jeszcze troszkę pokopię, gdyż dzisiaj moim celem są diamenty. Jeszcze nigdy nie zdobyłem diamentów przed dniem dziesiątym, ale dzisiaj mam zamiar yy, to zrobić i zdobyć diamenty w tym odcinku. A więc idziemy. Schodzimy pod ziemię. No nie gadaj. No nie mogę. I po co ja tu tyle szedłem? No nic, co się będę tak kopał. Jak dokopię się do jakiejś jaskini, to was zawołam. No i skończył mi się kilof. Ja po prostu yy, widzimy się, jak już tu wrócę. Ja to może trochę potrwać. Okej.
Ja nie wiem, czy kiedykolwiek się do czegoś dokopiemy. Nieważne. Jest żelazo. I jest też już warstwa deepslate'owa, więc git. Bo tam się już pojawiają najczęściej diamenty. Hmm. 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 Zdałem sobie z czegoś właśnie sprawę. Mianowicie z tego, że żadnej zbrojki nie wziąłem. I pewnie mnie tu zabiją, zanim cokolwiek znajdę. O, ile creeperów. Może ja od nich... Popatrzę sobie w sumie na nie z bezpiecznej odległości. No, nawet mnie nie gonią. Ja chcę tylko pokopać żelazo. Nie idź tu, szkielecie. Powiedziałem, nie idź tu. Było mnie słuchać. No jeszcze zombie. Jeszcze creeper. Juhu! Przeżyłem. Okej. Okej. Życie.
W sumie jak już wróciłem do bazy, sobie zbro- zrobię zbrojkę w sumie. Bo zbrojka przydatna rzecz. Nie. Mm. Dobra, później to odbuduję. Dobra, pójdę spać. Okej. Okej. No dobra. No, nie można tak naprawiać. No to nic, muszą mi starczyć te narzędzia. Nie. W sumie jeszcze wiadro zrobię. To jest mój pies. Okej, to widzimy się, jak znowu tam dojdę. Patrzcie w ogóle, co znalazłem. No niestety, ta, taki, taki jego los. Bym go z chęcią przygarnął, ale nie mam ani name tagów, ani niczego. No to widzimy się, jak już dojdę do tamtej jaskini deepslate'owej. Nie. No dobra, jesteśmy. Ojej, ile mobów. Dobra. Biegnę. Ale czemu tego aż tyle jest? Nie, no nie, no nie, no nie. Nie, uciekam, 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 uciekam. Uff. Dlaczego tego tyle tam było?
Okej. No nie no. Czemu tu wszędzie jest Deep Dark? Dlaczego? Hmm. No nie pójdę do Deep Dark. Bo chciałbym jeszcze trochę pokopać. I znaleźć chociaż jednego diamenta na tym odcinku. O, ej, marchewka z zombiaka dropnęła. To jest rzadkie. Więc zbieram żelazo dalej. Bo żelazo jest potrzebne do wszystkiego. Na przykład do farmy żelaza. Tak, no bo na hopery. Okej. No. Ale w sumie to mógłbym... Nie! Ała, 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 ała. Gonią mnie. Nie mogę, myślałem, że to pająk, a to redstone. Dobra. Dobra, leży. Nie no, tragedia, ile tu tych creeperów jest. To jest po prostu... Dobra, wiem. No ja po prostu tam biegnę. Hmm. Dobra, nie przejdą tu, nie przejdą. Kurde, górą przechodzą.
Nie no, po mnie. Po mnie. Niech on spłonie. Niech on spłonie, proszę. Okej. Okay. Dobra. Nie no. Czemu tutaj jest tyle mobów? Wow. No gdzie? Skąd? A. A. Giń. Giń i zostaw mnie w spokoju. Dobra. Padł. Ale nie no, ja stąd nigdy nie wyjdę. Przez te moby. Proszę. Zostaw mnie. No on tu jest. No, już go tu nie ma. Mhm. To po co ja tu szedłem? Hmm. No nic, najwidoczniej nie jest mi pisane znalezienie diamentów. Cóż, no to chyba widzimy się po prostu w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.